Cześć! Witam Cię na kanale Fotografia jest Fajna, a dzisiaj będzie o sposobach pomiaru światła przez aparaty fotograficzne. Pomiar światła jest bardzo ważny, ponieważ bardzo ważne jest właściwe ustawienie ekspozycji. Od niej zależy w dużym stopniu jakość zdjęcia, które zrobimy, bo oczywiście jeśli pomylimy się o ileś przy ustawieniu, że zrobimy zdjęcie za jasne lub za ciemne, możemy to skorygować później w programie graficznym. Natomiast za każdym razem przy takiej korekcji tracimy na jakości, więc optymalne naświetlenie zdjęcia jest bardzo ważne. No, wiemy oczywiście, od czego zależy to naświetlenie zdjęcia, czyli od tego, że mamy czułość matrycy, czyli de facto prąd wzmocnienia tego sygnału na matrycy. Mamy drugi element, czyli czas otwarcia migawki i trzeci element, którym decydujemy o ilości światła, którym dostaje się do naszej matrycy światłoczułej, to jest przysłona w obiektywie, tak zwany trójkąt ekspozycji. Natomiast aparat, znaczy my musimy na podstawie czegoś, czy nasz aparat musi na podstawie czegoś ustalić, jak to wszystko poustawiać. I do tego służy w aparacie światłomierz. Każdy aparat fotograficzny w tej chwili wyposażony jest w światłomierz. Kiedyś aparaty nie były wyposażone w światłomierz. Były światłomierze, znaczy na początku w ogóle, to w ogóle nie było żadnych światłomierzy. Człowiek, mając doświadczenie, ustawiał, jak powinny te parametry wyglądać ekspozycji. Później wymyślono światłomierze. To jest na przykład światłomierz Zeissa, który ja do dzisiaj cały czas używam, światłomierze zewnętrzne. Później ktoś wpadł na pomysł, żeby te światłomierze montować w aparatach. I dzisiaj właśnie o takich światłomierzach, o ich inteligencji, o ich sposobach pomiaru będzie ten film. Zapraszam Cię na film o pomiar światła współczesnych aparatów fotograficznych. Zapraszam. Współczesny aparat fotograficzny, to jest współczesny aparat fotograficzny. Jeśli go włączymy w odpowiednim miejsce, uzyskamy możliwość, o tak jak tutaj, wejścia w sposoby pomiaru światła. No, co to są w ogóle sposoby? No, aparat przecież mierzy światło. Tak, ale on może mierzyć światło z różnych miejsc, które widzi. Więc są jakby trzy podstawowe sposoby pomiaru światła. Zacznijmy od takiego najstarszego. Z takiego sposobu, który mierzy na przykład ten światłomierz.
Ten światłomierz mierzy sposobem, czy ten światłomierz mierzy takim samym sposobem. Gossena bardzo go lubię, też go używam. Czy taki światłomierz? Światłomierze w tej chwili są tanie, ale są też mało przydatne. Czy późniejsze wszystkie aparaty pierwsze też miały ten typ światłomierza, dopiero później zaczęło się zmieniać. Ten typ pomiaru światła nazywa się pomiarem centralnie ważonym albo pomiarem uśrednionym. Polega to na tym, że aparat, światłomierz w aparacie dokonuje pomiaru światła przede wszystkim, o tak jakbyśmy tutaj popatrzyli, o tu, przede wszystkim z tego miejsca i coraz mniej biorąc pod uwagę boki, czyli tu ja takie kółko narysuję, o, bierze 60-70 informacji, waga tej informacji, ilość światła stąd jest najważniejsza i 30-40 w zależności od tego, od producenta z boków. Centralny ważony jest tym najstarszym i kiedyś najpopularniejszym pomiarem światła. Drugim takim pomiarem światła, który powstał, okazało się, że centralnie ważony nie jest może najszczęśliwy we wszystkich sytuacjach, więc powstały światłomierze, pomiar światła punktowy. Pomiar światła punktowy, też są światłomierze bym przygotował, polega przede wszystkim na tym, że takim światłomierzem się zbliżało do osoby i mierzyło się nie z całego kadru, tylko z jakiegoś segmentu, na przykład z twarzy, albo z bluzki, albo w krajobrazie z pnia drzewa. W naszych aparatach też jest pomiar światła punktowy, służący dokładnie do tego samego i on przeważnie w aparacie zaznaczone jest takie małe kółko po środku, nie, tu niżej, o tu gdzieś, które pokazuje średnicę tego punktu pomiarowego. Możemy zmierzyć z danego miejsca i z tego później, według tego miejsca naświetlone będzie reszta, nie patrząc na to, czy tam były jakieś jaśniejsze czy ciemniejsze elementy. Pomiar punktowy jest pomiarem zaawansowanym, bardzo przydatnym, ale też ryzykownym. Przy czym w różnych aparatach, w różnych systemach ten punkt jest różny. Warto się zapoznać, chociaż znaczy ja wiem, czy warto. Czasami jest to, nie wiem, 6%, czasami jest to 10% całości kadru, który widzimy. Trzecim pomiarem światła, który jest w naszych współczesnych aparatach fotograficznych, jest pomiar matrycowy. Pomiar matrycowy został po raz pierwszy pokazany w 1983 roku w lustrzance Nikona, Nikonie FA, zresztą rewelacyjnym aparacie.
Który polega na tym, że jest to taki rozbudowany pomiar centralnie, znaczy nie, to jest nawet źle jest powiedziane, bo to jest tak niby centralnie ważony, połączony z punktowymi, ale z wielu elementów i czym bardziej rozwijała się elektronika, czym bardziej rozwijała się możliwości wkładania tam oprogramowania do aparatów, tym bardziej się robiło to skomplikowane, czyli one potrafiły przetwarzać coraz większą ilość informacji. W bodajże Nikonie D60, starym, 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 tych punktów było już 640, jeśli dobrze pamiętam, punktów rozrzuconych na całości. Wcześniej było kilka punktów, kilkanaście, kilkadziesiąt. W tej chwili też jest w ogóle troszkę inaczej rozwiązane. I każdy z tych punktów dawał informację do procesora o tym, jakie jest naświetlenie, a on na podstawie kiedyś wzorców, które miał wgrane, później czy dzisiaj już sztucznej inteligencji chyba, która wchodzi powoli do naszych aparatów, zaczynają analizować i ustawiać tak, żeby to zdjęcie było idealne. System matrycowy wszedł przebojem i w wielu aparatach system matrycowy jest takim systemem jakby podstawowym używanym przez wielu fotografów. Ważną rzeczą, znaczy po tym jak Nikon wprowadził to w 1983 roku, praktycznie wszyscy producenci zrobili ten system matrycowy. Ja mówię system matrycowy, natomiast on się nazywa różnie w różnych systemach matrycowych, chyba, nie wiem. Jest to wielopolowy, wielopunktowy, wielosegmentowy. On może mieć pokrycie tylko części kadru, może być tak jak w współczesnych aparatach pokrycie wszystkiego, łącznie z ostatnim najdalszym pikselem, który znajduje się który będzie zarejestrowany na matrycy. Natomiast ważne jest, żeby móc z nich skorzystać, ważne jest rozpoznanie ich w swoim aparacie. I to nie jest aż takie oczywiste, ponieważ w różnych aparatach różnie ikonkami jest to przedstawione. Najprościej przedstawiony jest pomiar punktowy. Praktycznie we wszystkich systemach, które byśmy wzięli tych podstawowych, ja tu przygotowałem 7 podstawowych systemów, we wszystkich jest to jedna kropka na gładkim tle. Jest to pomiar punktowy. Jakbym włączył tego swojego Canona, czy Sony, czy Nikona, czy Panasonica, czy jakikolwiek aparat wezmę, to będzie to w ten sam sposób praktycznie opisane. Drugim pomiarem, który jest opisany jest, znaczy następnym, jeśli weźmiemy pomiar centralnie ważony, no to tu już się zaczynają pewne problemy. No bo na przykład w Canonie jest to gołe, puste pole.
Jak dla mnie nielogiczne. Dużo bardziej logiczne jest to, co jest w Sony czy w Nikonie, zresztą tak samo Olympusie i Panasonicu. Jest to taki punkt, ale jakby jeszcze z otoczeniem dookoła. Czyli ten czarny punkcik z taką jakby dodatkowym kółkiem oznaczający pomiar centralnie ważony, czy uśredniony, bo to też jest różnie opisywane, w tych czterech aparatach jest logiczne. W Fuji mamy, tak, ja mam ściągę, tutaj zrobiłem sobie. W Fuji mamy tak samo jak w Canonie, czyli pełen kwadrat. W Panasonicu też w miarę logicznie, czyli jest to takie jakby kółko na otwartym terenie. Następny pomiar, który mamy zaznaczony w aparatach, jest oczywiście matrycowy. I tutaj zacznijmy może na przykład od Nikona, bo on pierwszy wprowadził pomiar matrycowy. U niego jest to bardzo logiczne. Jeśli ja biorę aparat Nikona lub Nikono podobne opisy, to ja nie mam żadnego problemu. Ja mogę aparatu w ogóle nie znać. Czyli tak jak w tym wypadku wziąłbym sobie Pentaxa, nie mam żadnego problemu, Olympusa czy Sony, biorę i właściwy wybór sposobu pomiaru światła realizuję w ciemno. Gorzej mam ze swoim Canonem, o którym muszę pamiętać, który z nich, bo w Canonie akurat to, co ja bym, jest ten wielopunktowy, wielosegmentowy jest chyba w Canonie opisany, jest zaznaczony w ten sposób, jak w Nikonie centralnie ważony. Podobnie w Fuji i w Panasonicu też jest podobnie oznaczona ikonka, dlatego warto zaznajomić się ze swoimi ikonkami, a zmieniając system, przesiadając się z jednego na drugi, warto nie na pamięć z poprzedniego, tylko warto zajrzeć do instrukcji obsługi i zobaczyć, jak w tym nowym systemie to wyglądają ikonki, żeby później się nie zdziwić, że po pół roku zaglądam, patrzę, ojejku, a to ja teraz rozumiem, bo używałem centralnie ważonego, a myślałem, że to jest system, to kot właśnie się oparł o statyw od aparatu, bo się ciepło zrobiło i mu się za gorąco zrobiło to drgnięcie, jak aparat skoczył. Dziękuję Ci, Gabcio. Kiedy używamy którego systemu? Znaczy większość, jeśli nie, znaczy no większość fotografów na różnych blogach, kursach poleca jako matrycowy, jako najlepszy pomiar światła. I jest to naprawdę najlepszy pomiar światła. Pomiar, który daje 99% dobrze naświetlonych zdjęć w większości klasycznych, ale też niekoniecznie, bo tak jak robiłem Nikonem D100 zdjęcie pod światło wędkarza na moście, to on w matrycowym też dobrze naświetlił. Jak robiłem test Nikona, a no, analogowego, czyli na filmie, ale też on to bardzo dobrze naświetlił. I system pomiar matrycowy jest naprawdę rewelacyjny, sprawdza się bardzo dobrze. Jest automatyczny, czyli nie można spojrzeć na niego i przed zrobieniem zdjęcia prowadzić korekcji, ponieważ ja nie wiem, jak on to zinterpretuje. Ja mogę zrobić zdjęcie, zobaczyć, ojej, on się pomylił, co się rzadko zdarza. I wtedy prowadzić korekcję, zrobić drugie zdjęcie. Natomiast przed pierwszym zdjęciem nie jestem w stanie zrobić korekcji przy pomiarze matrycowym, ponieważ nigdy nie wiem, jak jego algorytm zareaguje na to, co widzi. A zareaguje przeważnie bardzo dobrze. I to jest powód, dla którego ja nie używam pomiaru matrycowego, ponieważ wolę mieć większy wpływ na to, jak widzę zdjęcie. Dlatego ja osobiście używam pomiaru centralnie ważonego, który robi błędy, ale który jest dla mnie prywatnie bardziej przewidywalny. Trzecia rzecz, dlaczego robię zdjęcia ja osobiście centralnie ważonym, jest to, że światłomierz, którego ja używam, robiąc zdjęcia analogowe, on widzi jak centralnie ważony. W związku z tym ja jak patrzę na światło, ja widzę jak pomiar światła centralnie ważony, a nie jak pomiar matrycowy, którego moim zdaniem nie można zobaczyć. Można zobaczyć centralnie ważony i jego się nauczyć. I jeśli chcesz robić bardziej świadome zdjęcia, ja bym polecał pomęczenie się z centralnie ważonym, który robi błędy, które ty będziesz mógł naprawić, w związku z tym nauczysz się łatwiej widzenia światła. Trzeci pomiar światła, który jest, czyli pomiar punktowy, rewelacyjny, do wtedy, kiedy świadomie wiesz, co dokładnie chcesz zrobić. Jeśli są bardzo duże kontrasty na scenie, na tym, co widzisz, a ty wiesz, że ten element, ten, nie, pokażę palcem, o, pokażę palcem na swój nos, ten element ma być dobrze naświetlony, a reszta, nieważne, może wpadać w czernie, może być za jasna, to w tym momencie warto jest używać pomiaru punktowego, który zmierzy z tego miejsca, on ustawi tu dobre parametry ekspozycji, zwłaszcza że skóra ludzka ma, znaczy aparaty są wyregulowane na fotografowanie skóry ludzkiej, więc on bardzo dobrze w tym momencie, jeśli tylko z tego miejsca wezmę, to on bardzo dobrze ustawi światło, pomijając oczywiście całą resztę, ale ja w niektórych sytuacjach, no bo chcę mieć właśnie to naświetlone dobrze. Że mnie niekoniecznie to jest portret, to może być pień drzewa, czy to może być, nie wiem, mam plażę, morze, łódki, ale ja wiem, że najbardziej mi zależy na ta łódka tutaj, ona ma być dobrze naświetlona, a jak reszta będzie trochę za ciemna, trochę za jasna, to nie ma żadnego znaczenia, ponieważ to jest element, który ja chcę fotografować. To, czy to jest, nie wiem, babka z piasku Uklepana przez moje dziecko, ono ma być dobrze naświetlone. W tym momencie warto włączyć sobie pomiar punktowy, zejść w to i ustalić. Pomiar punktowy jest ryzykowny, ponieważ jeśli źle wybierzemy punkt i zamiast tu naświetlimy tu, to wiadomo, że całe zdjęcie będzie przepalone, czyli będzie za jasne. Pomiar punktowy i odwrotnie, jeśli zamiast tu naświetlić trafię o tu gdzieś w to miejsce, fajny jest podgląd, że widzę co mówię, pokazuję, o tu, to w tym momencie całe zdjęcie się przyciemni. To może byłoby musiał podejść do kamery i pobawić się takim czymś, ale nie wiem, czy warto. Współczesne aparaty bardzo często mają coś takiego, że można powiązać punkt autofokusa z punktem pomiaru światła. I to zarówno w pomiarze matrycowym, jak i zdarza się, że w centralnie ważonym, czyli w centralnie ważonym też wybiera, że ten nie środek, ale dokładnie ten punkt, który wybrałem autofokusa, będzie tym głównym elementem automatycznie rozjaśniającym się do boków, i albo pomiar punktowy. Warto sobie powiązać ten punkt autofokusa w aparacie. To już trzeba w swój aparat wejść, powiązać go z punktem wyboru światła, bo w tym momencie nam to przyspiesza pracę, ułatwia po prostu. Jeśli nawet to jest matrycowy, czy to jest centralnie ważony, czy punktowy, jeśli wybiorę, że on ma być tu, bo tu ustawiłem autofokus, to on zawsze zrobi wtedy lepsze zdjęcie. I to warto popatrzeć w swoim aparacie, czy to zostało powiązany punkt autofokusa z punktem, znaczy powiązane ustawienie światła z punktem autofokusa. W najnowszych aparatach, czyli bezlusterkowcach, jest możliwość, ale też w lustrzankach, nawet takich jak ta, kiedy używamy Live View, jest możliwość ustawiania parametrów ekspozycji na oko. Czyli ja patrzę na ekranik i patrząc na ekran ustawiam tak, żeby mi się to dobrze wyglądało i robię zdjęcie. To jest skuteczne w 90%, bo czasami jest tak, że mogę zostać światłem jakimś bocznym pomylone zostać to, co ja widzę tutaj. Ale jest to system bardzo powolny. Czyli nie nadaje się do szybkiej fotografowania, ponieważ ja muszę za każdym razem robić tak, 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 tak. I to jest dobre do krajobrazu, jak ktoś chce zrobić, czy jakichś specyficznych zdjęć, gdzie naprawdę się nie śpieszy. Natomiast w momencie, kiedy ja muszę zrobić szybkie zdjęcia, muszę korzystać z automatycznego pomiaru światła przez aparat, a nie tego swojego ręcznego jeszcze w trybie manualnym. I w tym momencie najlepiej jest, moim zdaniem, nauczyć się, albo jeśli muszę zrobić zdjęcie, a nie chcę się uczyć, robię na matrycowym, a jeśli chcę się uczyć światła, robię na centralnie ważonym. Także polecam używanie pomiaru centralnie ważonego, mimo że jest starszy i gorszy, ponieważ najważniejsze w fotografii jest przyjemność czerpana ze zdjęć, a w tym momencie to, że zrobiłem 10 złych zdjęć, jest nieważne, to jedno zdjęcie, które zrobiłem dobrze, ma większą dla mnie satysfakcję niż zrobienie tego zdjęcia na automatycznych ustawieniach.
gdzie ono wiadomo, że przeważnie zawsze wychodzi. Tyle chciałem o pomiarach światła przez współczesne aparaty. Oczywiście powiedziałem o trzech. Aparaty mają jeszcze więcej, tak jak w tym Canonie są 4 pomiary światła, jest jeszcze jeden, ale to różnie, to by jeszcze film zajął godzinę, gdybym miał omawiać w każdym modelu jeszcze poszczególne, bo w niektórych jest 5 albo jeszcze jakieś wymyślają, a okaże się, że w następnym aparacie wymyślili coś jeszcze innego, jakiś inny system pomiaru światła, którego jeszcze nie jestem w stanie dzisiaj przewidzieć. Natomiast podstawowe są trzy: punktowy, centralnie ważony i matrycowy. I na tych trzech należy się opierać, a najlepiej na pomiarze centralnie ważonym. Albo punktowym, jeśli naprawdę świadomie wiesz, co chcesz zarejestrować. Dobrze, dziękuję Ci za uwagę. Zapraszam do subskrybowania kanału, do obejrzenia innych filmów i do zobaczenia. Cześć.